Projekt drogowej trasy średnicowej w kierunku wschodnim, od wyjścia z tunelu pod rondem do trasy S1 przez jedna nitka do Jaworzna, druga w stronę Sosnowca, nabrał odpowiedniej barwy, odpowiedniego priorytetu i żeby wrócić do rozmowy o tym, żeby ten odcinek nie tylko stał się kreską na mapie projektowej, ale żeby stał się prawdziwą drogą, która rozwiąże problemy mieszkańców tej części województwa śląskiego.
Mamy wykonaną tą część centralną i zachodnią, czas na część wschodnią. Ona też musi być dobrze przemyślana, tak żeby ten ruch był płynny. Przypominam też o kwestiach związanych z miastem Katowice, a więc o tunelu pod rondem. O tym też rozmawialiśmy, tak więc myślę, że po reasumpcji tych wszystkich elementów, które do tej pory udało się zrealizować, które gdzieś oczekują na kolejne etapy, będziemy podejmowali kolejne decyzje co do kwestii realizacyjnych.
Życie potwierdza, że drogowa trasa średnicowa jest powinnością, którą powinniśmy zrealizować. Ogromnie się cieszę z tego, że wracamy do przygotowań, do tego, żeby pozyskać finansowanie, żeby pozyskać dokumentację i przystąpić do jej realizacji w perspektywie pewnie nie krótkiej, ale jednak dla obu części, i południowej, i tej północnej, czyli w kierunku Jaworzna, w kierunku Dąbrowy Górniczej.
Dzisiaj postanowiliśmy, że po pierwsze no musimy jeszcze raz zastanowić się, kto będzie liderem całości inwestycji, dlatego mamy tą chwilkę, bo umówiliśmy się na kolejne spotkanie za 2-3 tygodnie, żeby o tym rozmawiać, ponieważ pierwszy nasz cel to, tak jak powiedziałem, uzyskanie tych decyzji. Jedna jest w NSA, druga, tak jak powiedzieliśmy, czeka na decyzję RDOŚ-u. Druga rzecz, znalezienie środków na projektowanie tej realizacji i trzecia, potem na samą realizację. I tak jak powiedzieliśmy, kawał dobrej roboty za nami. Dzisiaj wracamy do tematu, wracamy do pozyskiwania i szukania środków. Ten klimat jest zupełnie inny, jest dużo lepszy, a dla mnie, dla prezydenta Sosnowca, myślę, że dla moich kolegów również jest to dokończenie czegoś, co zostało kiedyś zaplanowane, wyrównanie szans.
Dla nas, dla Mysłowic najważniejsze jest, żeby odkorkować w godzinach szczytu miasto, ale również myślę tymi samymi czynnikami kierują się prezydenci Sosnowca, Jaworzna, również prezydent Katowic.
Metropolia od początku uczestniczyła w realizacji tej koordynacji tej inwestycji. Ona została wpisana do dokumentu strategicznego, do strategii metropolii jako jeden z kluczowych inwestycji drogowych. Staliśmy się też koordynatorem tych działań miast. Dzisiaj dzięki uprzejmości pana marszałka i również włączeniu się pana marszałka do tych wszystkich działań związanych z dokumentacjami, które są niezbędne do pójścia dalej, aby móc zaprojektować i ostatecznie wybudować Brakujące odcinki DTŚ, zarówno ten odcinek północny, jak i południowy. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. Tak jak pan prezydent Zylber powiedział, wszyscy jesteśmy zgodni co do tego, że inwestycja jest potrzebna i mamy wspólny cel. Myślę, że wspólnie go zrealizujemy.
To nie jest sprawa łatwa, oczywista i że to wybudujemy tą drogę jak zwykłą drogę osiedlową. Zakres prac finansowy, ale też taki organizacyjny jest bardzo duży. Na pewno doszliśmy do wniosku, że jeżeli będziemy już ją projektować, to etapami. Najwcześniej, gdyby nam wszystko szło jak po maśle, jak znamy życie, to tak nie idzie, to za 2-3 lata będziemy mieć dokumentację na jakiś odcinek. Podstawą dzisiaj do tego, żeby w ogóle starać się o środki na realizację jakiegokolwiek odcinka tej drogi, jest dokumentacja projektowa i to się na pewno musi stać naszym priorytetem, żeby taką dokumentację posiadać.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.